Strony Master, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Kangurek Kao dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tak, na samym wstępie. Proszę się tutaj kawałek, bo pomijając fakt, że oczywiście nie jestem w stanie wam pokazać. Pomijając fakt yy, w poziomach, nie mam... Jedyne co mam, to są tam te trzy takie pytajniki. Jedyne co tam mam, to jest yy, Wyspy Wodospadów na poziomie trudnym. I podeszłem pod jedną rzecz, to były chyba szczyty wulkanów. I tam poziom trudności daje tylko to, że no wiadomo, no pewnie będzie cięższy, ale nie ma ani, ani żadnych run, ani nie ma diamentów. Są do zebrania tylko i wyłącznie yy, yy, litery. Nie, nie ma run, nie ma zwojów, tylko są chyba litery i diamenty do zebrania. No i poprzechodziłem się tam no po tej wyspie, bo nie wiedziałem w sumie, gdzie się od razu udać. No bo ogólnie nie, nadrobić nie nadrobiłem tego, bo, bo <laughs> zapomniałem, zapomniałem sobie totalnie o tym. I raczej no będę sobie po tym odcinku po prostu, jak sobie go będę wrzucał, to sobie go po prostu będę to chyba nadrabiał. Yy, te rzeczy. I ogólnie no znalazłem tutaj, że jest coś takiego jak pokręcona kryjówka. No i wychodzi na to, że chyba tutaj musimy wejść. No bo tylko tutaj możemy wejść. Więc dobra, no zobaczymy sobie, na czym to będzie polegało. Ja się napiję, pozwólcie. Okej. No i nie wiem, no i zobaczymy sobie, co nas tutaj będzie czekać. O, patrzcie, jak sprytnie ukryty. Szczerze, ja się odwróciłem tylko dlatego, że mi się to że mi się to skojarzyło z... Chyba z końcem właśnie opuszczonego klasztoru, nie? Bodajże chyba z, y, właśnie z końcem opuszczonego klasztoru mi się to skojarzyło. Tylko dlatego się tutaj obróciłem. Tylko i wyłącznie dlatego się tutaj obróciłem. Tak to ja bym poszedł dalej. Dobra, tutaj nie... Tutaj nie mogliśmy, nie potrzebowaliśmy wskakiwać. Życie, no jedno poszło w, w cholerę. Ale nadrobimy sobie zaraz. Jeszcze raz. No i to jest nadrobione. Dobrze, tutaj mamy gościa jeszcze. No i mamy skrzyneczkę z dukatami. I chyba poza tym nic więcej nie mamy. Hmm. To sprawdzę jeszcze, kurde, bo... To z tym K na... Aha. To z tym K na samym początku oraz z tym jednym... Jednym diamentem. To naprawdę się troszeczkę zdziwiłem. No dobra, chodźmy sobie dalej. Zobaczymy, co nas tu będzie czekać. Nie, myślałem, to jest, myślałem, że tam gdzie ten... Tam gdzie jest ten dym, myślałem, to była litera, ale to jest, to jest dukat. Diament. Tutaj nie mogę, nie mogę kamery obracać.
Aha. A to... Właściwie dlatego nie mogę. Hop. Okej, dalej. O ja pierdzielę, już myślałem, że nie dolecę. Okej, znowu. I biegniemy. Okej, i hops. No i pora ślizgania. Okej. Hops. Ała. Nie wiem, że ja to powinienem rozwalić tak. Okej. Ała! Aha, no i... I w ogóle nie wiem, czy wy zauważyliście to, że dostałem laga. Nie, te małpy. Zdecydowanie, bo one jakiegoś chyba aima mają normalnie jak w C S-ie. Nie. Ej, straszne lagi, z, z jakieś spadki F P S-ów strasznie dostałem w tym miejscu. Ja pierdzielę, co to było? Ogólnie sprawa z tym, że mój komputer chyba potrzebuje totalnego upgrade'a albo formata, to jest już drugą sprawą. Bo nawet jak pamiętacie, nagrywałem Battle, Battlefield cztery kiedyś na kanał. Nagrywałem ten multiplayer. Potrafił mi Battlefield B F cztery. Wiadomo, wychodziły mnie z ikonki na przykład do internetu, na przykład na sześćdziesięciotikowych serwerach i tak dalej. Ale nigdy mi nie wychodziło, nie, że wiecie, że nieraz po prostu mam, miałem, e, czuję, że mi F P S-y spadają, nie? I albo mam procka totalnie na wykończeniu, bo karta raczej, karta raczej spoko, więc albo będzie procek po prostu na wykończeniu, albo format, będę musiał zrobić formata Windowsa, czy coś, nie wiem, coś pogarniać. Bo masakra to jest ogólnie. Naprawdę, tak samo na przykład y, kiedyś też na przykład tam, no ile to, ile to będzie, sześć siedem lat temu na przykład grałem, no jak Fortnite wyszedł, nie? To też na przykład grałem dużo właśnie Fortnite'a wtedy. Yy, jak byłem młodszy. To nieraz sobie właśnie teraz, tak niedawno nawet skuznałem sobie tak, a tak po prostu dla jaj, no nie? Dla beki sobie, a zobaczyć co i jak, nie? Tego nowego właśnie. To nawet do mnie potrafili na przykład, jak miałem na starym, na, nie wiem, na przykład, nie wiem, w którymś sezonie, w którymś sezonie po prostu, wiecie, miałem totalnie, no nie wiem, po dwieście F P S-ów, sto czterdzieści, dajmy na to, nie, na różnych tam ustawieniach, to mi potrafiłem F P S-y ze stu dwudziestu spać do jednego, nie, tak to totalnie nagle. I tak samo nie wiem, nie mam pojęcia totalnie, ała. Czy mi to, jak ja to mam przeskoczyć?
Nie wiem totalnie właśnie czym to jest, kurde, spowodowane, nie? To mnie właśnie zastanawia i no boję się, kurde, o ten komputer, nie? Że no jednak będzie chyba... Ma... Jest możliwe, że będzie po prostu pomału, no, siadał. A trochę już ten komputer ma lat też, no nie? To na przykład, jak zauważyliście, u mnie na kanale nie ma na przykład jakichś nowych gierek, no nie? Dobra, ja tu spadnę, bo tu skoro są dukaty, to też sobie spadniemy. Bo ogólnie, no skoro widzicie, że u mnie właśnie nie ma takich nowych gierek, na przykład jak, nie wiem... To w sumie niedawno wyszło na przykład. Hmm. A, na przykład y, Jedi Survivor, no nie? Na przykład nie ma u mnie na kanale, dajmy na to, czy coś, no bo mi po prostu komputer nie, uciągnie, nie uciągnie tego, no on, będzie, on może będzie miał ze sześć lat, spokojnie. Jak nie więcej nawet. I w ogóle ja się zastanawiam, czy ja czasami nie pominąłem tam czegoś. Takie dziwne to zejście było strasznie. Tu nic nie ma. Dobra. Żaba mi spokój. Jeszcze małpa. Widzisz we mnie czy nie? A, myślałem, że... Myślałem, że mi się uda jeszcze, nie? Ja ten, je to odbić, ale widzę, że jednak nie. Nie, no wydaje mi się, że kurde coś mogę pominąć tam gdzieś, nie? Mogę coś tam gdzieś pominąć. Tak mi się wydaje. Tutaj nic nie ma, no dobra. I w ogóle kamera się ten yy, zbagowała znowu, bo mi goni jak cholera. Tam niżej nic nie było. Ale musiałem sprawdzić tam, czy tam nic nie było. Dobra. Teraz tak. Tam nic nie było, czyli idziemy dalej. Po tej stronie też nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Tutaj? No widać, że chyba też nie. Chyba nie. Nie, tam raczej zginę. Jak dalej pójdę. No najpierw skrzynki, której nic nie wypadło. Ciekawe. I to wyglądało totalnie jak właśnie, że to może to można rozwalić. Ale nie mamy ognia. A jest i ogień u góry. Jak się tam dostać? Też bardzo ciekawe.
O, mamy diament. Zobaczmy. O! Co ja będę... A. Wskoczyć do góry. Tam pójdziemy dalej. Tutaj. Mamy dukata dużego. I nic poza tym. Najwidoczniej nic poza tym. A tu są skrzynki jeszcze, ale ciekawe czy coś nie... No właśnie. Ciekawe czy twórcy zapomnieli dać do tych skrzynek coś, czy... Czy to... O, patrzcie, mamy K. Ej Boże, A. Czyli nie przegapiliśmy na pewno litery. Po drodze. I to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość. Że te literki nie przegapiliśmy. Ale dobra. Musimy wejść sobie tutaj. Wyskoczyć. Aha, bo ona się, ona się przesuwa. Jezu, ja nie wiedziałem. No. Chciałem do przodu. Dobra, zabieramy ogień. No i sobie tam bierzemy tą skrzyneczkę. Super. Mnóstwo dukatów. A dukaty na jedynie do życia będą potrzebne. Sobie życie zwiększyć. No patrzcie, no w ogóle tutaj dukaty nie lecą. Coś nie tak. Okej. Mi się to nie podoba. Jest ta kamera dziwnie. Ha. No i co teraz? Ha. Czyli unikamy po prostu. Okej. Wchodzimy tu. Wyszliśmy tu. Yy. Dobra, nie mogę tego pacnąć. Dobra, dalej leci, biegniemy. Ła! Nie wiem, w którą stronę ja mam biec. Aha. Na chwilę zginę. No właśnie, i na tym to się sta, na tym się to właśnie zdąży. Nie wiem, za późno, za późno zauważyłem, że tam był ten. Za późno sobie zauważyłem, że tam był... Yy... O. Yy, do chycenia się, no nie?
O, dobra, dobra, dobra. Hop. Hop, hop. Trochę zwolnić. Hop. I łapiemy się. No i dobra. Pięknie. Tam nic nie ma. Nie ma. Czekaj, czy ja teraz tu wrócę. No właśnie. No chciałem powiedzieć, czekaj, czy ja tu wrócę. Ale życie bym sobie zgarnął, nie? Ogólnie. I nie gadajcie, że to jest koniec. Tak to wygląda, jakby tam było przejście już dalej. Nie, jednak nie. Okej, jakaś... O Jezu. Jeszcze se wpadł do tego. Dobrze, to nie zabija od razu. Hop, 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 hops. Tak. No i dobra. No i dalej. Okej. Dalej. W ogóle trochę to przyspieszyłem, bo ja się tam powinienem normalnie zatrzymać na tym. A ja sobie po prostu od razu na haki, nie? Poleciałem. Czy do góry, no dobra. Mamy dukaty. To jeszcze duże. To oczywiście, że zabieramy. Okej, wychodzimy. Biegniemy znowu. A czekaj, czekaj, czekajcie, bo kamera wróciła. Nic tu nie ma. Ale tu gdzieś coś już może być. Tu gdzieś coś może już być. Bo znowu mam jakieś... Znowu mam spadki F P S-ów straszne. Nie wiem dlaczego. Straszne spadki tu były. Mm. Tej małpy. I zbagowałem się w niej. <laughs> Zbagowałem się w tej dużej małpie. To było ciekawe.
O, to było ładne. To było akurat ładne. Zabieramy dukata. Mamy skrzynki. No i tak. Nie ma tu czegoś czasami? Chyba nie. Przynajmniej wygląda na to, że tu nic nie ma. A mamy barany, kozły. Nie wiem, jak, na, jak to zwał, tak zwał. To mi coś da? To mi chyba nic nie da. Jest kolejny. Okej. Mamy iść dalej. Ja tu coś widziałem, a to mi się przewidziało. Jest tam coś. Dukat tam jest. Aha, dobra, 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 dobra. I pewnie musimy sobie, no właśnie, tak skoczyć tutaj. Jest i o! No i proszę bardzo. Mamy o. Zabieramy sobie wszystkie te rzeczy. No i sobie stąd wyskakujemy, no i możemy iść dalej. Ciekawe, czy diamenty będziemy mieli wszystkie, czy gdzieś diamenty przegapiłem. To jest też dobre pytanie właśnie, nie? Gdzieś są przegapione, czy nie? Zobaczcie, tu jest tak, jakbym miał... Widzicie? To są diamenty. Te dukaty. Nie wiem, dziwne. Dziwne te dukaty, że tam tak leżą. Ruszamy się. Tutaj zginę, jak pójdę. O, dobra. O, prawdę? Ej, widzieliście to? On się w ogóle, on mi się w ogóle nie złapał. Czekajcie. Ja tam nie dam rady iść, ale coś tam było, widziałem. A. Zbagowała mi się kamera. Zbagowała mi się kamera, halo. Zbagowała mi się, kurde, kamera. Tam nie możemy iść nawet. No bardzo to ciekawe jest, nie? Że mi się zbagowała kamera.
No właśnie, i przez to nie wiem, jak mam tam zeskoczyć. Przez to, że ona się zbagowała. Ja pierdzielę, no. Naprawdę. Patrzę, znowu mi się zbagowała. To super, nie? Ogólnie rzecz biorąc, to jest zarąbiście. Nie, ale ogólnie powtórzę to, powtórzę to, co kiedyś powiedziałem, bodajże, bo chyba to powiedziałem, że po prostu ten dodatek to równie dobrze mógłby nie wyjść, nie? On jest po prostu tak pobagowany. To jest po prostu jakiś hit, nie? Okej. To. Aha, dobra, czyli ja to będę musiał pacnąć. Prawdopodobnie właśnie. Okej. Tu jest lód. I to sobie możemy zamrozić. Cholera wie, co tam w ogóle zamroziło. No i teraz co? Czy teraz tu? Aha, to na pewno zamroziło, no właśnie. Nam to pewnie zamroziło to. Okej. Dalej. Nic nam nie dało. Niestety. O, dobra. O Jezus, co to jest znowu? Co to jest znowu? Ja pierdzielę, no. Tutaj. Tutaj. Rozpędzić. Hop. Dobra. Nie było takie ciężkie. Wydawało się, że to będzie dużo cięższe, nie? Naprawdę. Myślałem, że to będzie po prostu totalnie jakieś porąbane, nie? Ale w sumie spoko było. Mamy runę.
Au. Dobra, walnij mu z tego, bo... Okej, czyli to by było tyle. I zabieramy sobie runę. Prawdopodobnie ta runa była potrzebna do tego ostatniego pewnie przejścia, nie? Które było zablokowane. Mamy dwa diamenty. I no i wyspa Hopallo, nie? To wracamy. Wyspa Hopallo. Wydaje mi się właśnie wydaje. Mamy wszystko? Mamy wszystko. Więc bardzo fajnie, nie? To akurat bardzo spoko, że właśnie mamy wszystko. I wydaje mi się, że został nam, zostanie nam i ostatni odcinek chyba i koniec dodatku. Tak mi się wydaje z tego względu, że została mi tylko i wyłącznie jedna rzecz do... Ej, to tam zawsze było? Ej, naprawdę, to było to tam zawsze tak wyglądało? Tamto miejsce to zawsze tak, zawsze tak wyglądało? Nie, może, może, może. Nie wiem, nie jestem pewny, ale no to tam zostało nam ostatnie ma przejście właśnie tamto. I prawdopodobnie to będzie koniec dodatku Bend the Rules. No, prawdopodobnie tak. Bo tu jeszcze mam diamencika, to sobie go zgarnę, póki o nim pamiętam i póki go widzę. Ale ogólnie tak, no. Co, co powiem na temat, no po prostu mam tro, tro, powiem tak. Jakbym mogłem nie przejść tego dodatku, jedynie z tego względu wam powiem, że po prostu on jest tak, on jest tak pobagowany, ten dodatek. On jest tak po prostu, nie wiem. No ma strasznie, te mapki mają strasznie dużo po prostu tego błędów, no nie, mają strasznie dużo błędów. Te różne mapki, jakieś tekstury, wiecie, idziecie prosto i on w ogóle nie chce, na przykład Kao nie przejdzie, no bo jakaś tekstura, tekstura wystaje niewidzialna czy coś. Są takie rzeczy, ale to jest no strasznie, to jest no... Źle jest ten dodatek zrobiony po prostu, nie? Jeśli, jeśli ogólnie by tego dodatku nie zrobili, to naprawdę podstawką, podstawką się grało naprawdę bardzo fajnie, ale po prostu po tym dodatku po tym dodatku to mi się po prostu już nie chce, nie? To jest, no nie, no... Powinien inaczej ten dodatek po prostu wyglądać, no nie? Albo go powinni robić po prostu dłużej, czy coś, no albo... No, jakąś, jakiś update'a dać, no bo ja, ja, nie, ja chyba nie, nie było chyba żadnego update'a, nie? Żeby to poprawić. Ale no nic, no mniejsza o to. Ja mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.